O żywy nasz w tym sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Wspominam dzisiaj w Kościele, w naszej polskiej tradycji, błogosławionego Czesława. Wstąpił do zakonu dominikanów w wieku <clears throat> XIII. Przyjął habit z rąk samego założyciela tego zakonu, świętego Dominika. Był swoistym pionierem nowego wówczas zakonu w Europie. Wraz z pierwszymi dominikanami przybył w połowie XIII wieku do Krakowa. Potem był we Wrocławiu, w Pradze, pełnił obowiązki przełożonego w zakonie. Jego relikwie znajdują się we Wrocławiu. Prośmy Boga przez Jego wstawiennictwo w naszych intencjach, w intencji tej mszy świętej za duszę świętej pamięci Reginy i w tych intencjach, które chcemy Bogu powiedzieć w ciszy naszych serc. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, wam, bracia i siostry, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, nieskończenie miłosierny, Ty powierzyłeś błogosławionemu Czesławowi głoszenie niezmierzonych bogactw Chrystusa. Spraw przez Jego wstawiennictwo, abyśmy coraz lepiej Ciebie poznawali i żyjąc w Twojej obecności według Ewangelii przynosili owoce dobrych uczynków. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Proroka Izajasza.
Ścieżka sprawiedliwego jest prosta. Ty równasz prawą drogę sprawiedliwego. Także na ścieżce Twoich sąsiadów, o Panie, oczekujemy Ciebie. Imię Twoje i pamięć o Tobie to pragnienie naszej duszy. Dusza moja pożąda Ciebie w nocy, duch mój poszukuje Cię we wnętrzu, bo gdy Twe sądy jawią się na ziemi, mieszkańcy świata uczą się sprawiedliwości. Panie, w ucisku szukaliśmy Ciebie, słaliśmy modły półgłosem, kiedy Ty chłostałeś. O Panie, Ty sprawiłeś, że ożyją Twoi umarli, zmartwychwstaną, obudzą się i krzykną z radości spływający w prochu. Bo rosa Twoja jest rosą światłości, a ziemia wyda cienie zmarłych. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię. Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię. Ty, Panie, trwasz na wieki, a imię Twoje przez wszystkie pokolenia. Powstań i okaż litość Syjonowi, bo nastała pora, byś nad nim się zmiłował. Bóg z wyżyn nieba spogląda na ziemię, albowiem Twoi słudzy miłują Jego kamienie, żalem ich przejmują Jego gruzy. Poganie będą się bali imienia Pana, a Twej chwały wszyscy królowie ziemi. Pan z wyżyn nieba spogląda na ziemię. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Przeżywając wstawiennictwo błogosławionego Czesława, wznieśmy ku Panu nasze pokorne modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty, a niech gorliwie owocnie pełni swoją misję głoszenia Chrystusa wszystkim ludziom. Ciebie prosimy.
Panie. Módlmy się za zakon dominikański, inne zakony. Niech owocnie żyją swoimi charyzmatami i docierają z orędziem Ewangelii do ludzi naszych czasów. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi nieznających Chrystusa. Niech ich wewnętrzna tęsknota za prawdą doprowadzi ich do Kościoła, w której odnajdą oblicze Zbawiciela. Ciebie prosimy. Módlmy się za dusze naszych zmarłych, tych poleconych w tej mszy świętej, świętej pamięci Reginy. Niech odnajdą spełnienie swojego życia w Bogu i cieszą się owocami zbawienia. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas samych. Niech wstawiennictwo błogosławionego Czesława wyprasza Boże miłosierdzie i łaski, których potrzebujemy każdego dnia. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty dałeś nam w błogosławionym Czesławie przykład gorliwości i oddania. Przyjmij modlitwy, które wraz z nim wznosimy ku Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. I nasza ofiara tak święcie dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Pan przyjmie ofiarę z rąk na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz Kościoła Świętego. Obchodząc wspomnienie błogosławionego Czesława, prosimy Cię, Boże, pobłogosław złożone dary i przemień je w sakrament zbawienia. Niech wszyscy, którzy go przyjmują, zostaną zachowani od grzechu i umocnieni Twoją łaską. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych obdarzasz swój Kościół nową mocą i dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas wspomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami, wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając: Święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Co prawda święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie dał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Tymoteuszem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. Świętej pamięci Reginie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, świętym Józefem Lubieńcem, świętymi apostołami, świętym Czesławem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieku podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, święć się imię Twoje, bądź wola Twoja, w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni wszelkiego zamętu, w pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy przychodzą na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Szczerze na życie wieczne. Pan wysłał uczniów, aby wszędzie głosili: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Módlmy się. Panie nasz Boże, odnów nasze życie przez Najświętszy Sakrament, który przyjęliśmy z radością. Obchodząc wspomnienie błogosławionego Czesława i spraw, abyśmy go naśladowali w apostolskiej gorliwości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. I was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Wszystkie nasze dzienne sprawy przyjm litośnie, Boże prawy, a gdy będzie zasypiali, niech Cię nawet sen nasz zbawi. A gdy będzie zasypiali, niech Cię nawet sen nasz zbawi.